Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, e, jak niedziela, no to ciasta. No i taki pomysł mi wpadł do głowy, oczywiście podpatrzony na internecie, przerobiony na Thermomix. To ciasto się nazywa bałwan w tropikach. Słuchajcie, nie wiem jak smakuje, bo jeszcze nie miałam przyjemności go e, zrobić, ale wygląda fajnie. Także wypróbujemy, ktoś musi te wszystkie przepisy próbować. E, wiem, że też podsyłacie pomysły i super, że coś tam smakuje, coś tam trzeba lekko zmodyfikować. To jest właśnie fajne. Słuchajcie, teraz tak. E, ten bałwan to w ogóle ciasto, które e, no trochę pracy potrzebujemy w niego włożyć, bo musimy najpierw upiec biszkopt, potem drugie ciasto, potem masa. No, ale będzie dobrze. Także zaczynamy od biszkoptu, e, więc biszkopt z przepisu na biszkopt. E, rozpocznij gotowanie. Tutaj ten najzwyklejszy biszkopt jaki jest. Odpalamy piekarnik sto osiemdziesiąt stopni. E, tortownicę. Ja akurat tu używam <coughs> tą prostokątną, bo będzie wygodniej, będzie efekt e, może wow, a może nie. E, bardziej będzie właśnie wyglądało w tej prostokątnej. E, I teraz tak, tu natłuścić biszkopt do biszkoptu, żeby upiec, natłuścić masłem. Ja sobie wyłożę papierem. I słuchajcie, lepsza jest taka w tym wypadku, bo ja bardzo lubię tą odpinaną foremkę, ale w tym wypadku taka, bo będziemy lać masę, żeby ta masa nam nie wyciekła, ale jeżeli macie tą odpinaną, też się da wyłożyć folią, e, czy tam papierem do pieczenia. Dobra, zakładamy motylek i tutaj mamy w przepisie cztery jaja, ja zrobię pięć. Jak to zwykle widzicie bywa, zawsze trzeba coś zmodyfikować, no bo jest większa blaszka, tak? Do tego wsypujemy sto dwadzieścia gramów cukru. Przepis na biszkopt na pewno już był, znacie i używacie. Więc tutaj robimy po kolei. A nie, bo ja muszę troszeczkę więcej, bo przecież mam jedno jajko więcej. Dobra. Jedna łyżeczka cukru wanilinowego albo waniliowego wykonanego w Thermomixie. Dobra. Albo tutaj jest też wskazówka, że możecie dać ekstrakt z wanilii. To mamy, to mamy. No i tak, zakładamy miarkę z pokrywą. sześć minut, trzydzieści stopni, obroty siedem. Także ubijamy jajka. Ja sobie w międzyczasie szykuję foremkę. No i jajka się tu już ubiły. Teraz znowu sześć minut, obroty cztery bez temperatury. A ja szykuję mąkę i szykuję składniki na, da-, na następne ciasto.
Słychać? Zrobiło się. Teraz lecimy dalej. sto dwadzieścia gramów mąki. Mmm, jaka pięknie ubita piana. Słuchajcie, bo aż Wam pokażę. No jest puszyste, piękne. Podstawa do biszkopta. Dobra, teraz tak, sto dwadzieścia gramów mąki. E, jak już mnie nauczyliście, to ja sobie przesieję. E, ja tu dam trochę więcej, bo dam sto trzydzieści, bo pamiętajcie, że mam... Co mam? Więcej jajek. O, dobra, już niech będzie wszystko. To na razie zostawiam, bo to się jeszcze przyda. I opcjonalnie możecie dać łyżeczkę proszku do pieczenia, żeby ten biszkopt faktycznie wyszedł. Wokół motylka obsypujemy. I do tego szczyptę soli. Pamiętajcie, sól przy ciastach jest wskazana. Dosłownie szczypta, o. No i dobra, ostatnie, że tak powiem, kręcenie w biszkopcie. To jest cztery sekundy, obroty trzy. Sięgam już po kopystkę, bo ja już wiem, że to nie będzie wymieszane tak, jak powinno być, bo to jest za krótki czas. No i przelewamy do foremki i lecimy do piekarnika. No, standardowo. Wyciągamy motylek. O, chociaż w miarę się, powiem Wam, wymieszało. Ale dobra, przemieszam jeszcze kopystką. O. No, jest dobrze. Te cztery sekundy tym razem dały radę. No i wylewamy na naszą formę. Oj, nie mam jak Wam tego <laughs> pokazać z tej strony. No ale dobra, wylewamy na naszą formę i lecimy do piekarnika. E, sto osiemdziesiąt stopni, już Wam mówię ile. Dobra, dobra, sto osiemdziesiąt stopni, no. Między dwadzieścia a dwadzieścia pięć minut. Pamiętajcie, sprawdzamy patyczkiem ciasto. Ja tu sobie umyję teraz porządnie naczynie miksujące, bo będziemy ubijać białka. Także do zobaczenia za chwilkę. No i słuchajcie, piana z białek ubita elegancko, pięknie, zobaczcie, to jest ubita piana z białek. Nic się z nią nie dzieje, ale to nie koniec. Bo ja sobie tak, nie wiem z wrażenia, czy Wam powiedziałam, że pianę ubijamy dwie minuty, obroty trzy i pół, pamiętacie, motylek tylko do maksymalnie czterech obrotów. Ja sobie teraz wchodzę na wagę, e, domek, wchodzę sobie waga, waga i tutaj sobie odmierzam do tych białek cukier. Cukru musi być sto osiemdziesiąt gramów i jeszcze troszeczkę poubijam te białka, ale dosłownie wrócę na te same obroty, ale y, troszeczkę krócej, bo już nie potrzebuję aż tak. No bo jeszcze muszę dodać sobie, e, dobra, dwie minuty nie, niech będzie minuta Za chwilę jeszcze muszę sobie dodać przecież mąkę i mak. No to dobra, minuta trzy i pół obroty. Przepięknie. Zaraz do Was wracam, bo będziemy dodawać mak, mąkę i coś, i proszek do pieczenia. Trzy składniki, przygotować foremkę. Moja biszkopt już właśnie kończy pracę, pieczenie, więc wyciągam biszkopta, wylewam to ciasto, ono się upiecze, e, no i spotkamy się dopiero jak one postygną wszystkie. Kochani, lecimy dalej. Naczynie jest czyste, wymyte, wysuszone. Zakładamy, ubijamy białka. Słuchajcie, jest w ogóle przepis na pianę z białek, także tutaj się posłużymy tym przepisem. Wlewam e, do tego białka. Pamiętajcie, żeby białka nie były z żółtkiem. E, I co? Naczynie musi być czyste, suche, wytarte. Najlepiej jeszcze do tego wsypać naprawdę szczyptę soli. O. I białka się nam ubiją, zobaczycie. E, oczywiście zakładamy pokrywę z miarką, możecie tu sobie obejrzeć obrazeczek, ale tak mniej więcej dwie minuty, obroty trzy i pół. Aha, a motylek gdzie? Kochani, jeszcze motylek. Dajemy motylek, pamiętajcie, widzicie, bo ja już e, <laughs> zapomniałam o motylku. Motylek znacznie nam przyspieszy pracę e, i ubijanie białek. Ja sobie odkrywam zawsze, lepiej to się napowietrza. Jeśli Wam się zdarzy zapomnieć, zostawicie miarkę, nic się nie stanie. No i dobra, ubiła się piana, teraz dodaję mąkę. Znowu wchodzę sobie na wagę. No, waga, waga. I odmierzam mąki, już Wam powiem, siedemdziesiąt gramów mąki. Też przesieję, żeby to było pulchniejsze, ładniejsze. siedemdziesiąt gramów mąki, już to mówiłam, ale powtórzę. Jeszcze troszeczkę. Ok. I do tego mak. Słuchajcie, zostawiam tu na wagę, dlatego że muszę dodać czterdzieści pięć gramów, gramów maku. Musiałam się skupić. Mak mielony. Jeżeli nie uda Wam się kupić mielony, pamiętajcie, w Thermomixie mielimy mak. Maku ma być czterdzieści pięć gramów. Już akurat biszkopt mi się do, dopieka, zostało pięć minut, więc tutaj <clears throat> zagadałam się, będzie bardziej makowe. E, więc tutaj e, znowu puścimy tak jak było w tamtym przepisie, dosłownie na cztery sekundy, e, tak jak w biszkopcie, tak? Puścimy na cztery sekundy, niech będzie pięć. Dobra, pięć sekund, obroty trzy i pół.
Elegancko. No i co? Zostały nam żółtka. Z żółtkami wiecie co robić. Najlepiej likier jajeczny. <laughs> Słuchajcie, przelewamy nasze ciasto, oczywiście też przemieszać kopystką. O, ale pięknie to wygląda. Pościągać ze ścianek e, nasz mak. Przelewamy do takiej samej foremki, e, żeby się to poskładało. I pieczemy tak samo, e, tak samo jak biszkopt. Między dwadzieścia pięć, e, między dwadzieścia a dwadzieścia pięć minut, sto osiemdziesiąt stopni, góra, dół, środkowa mniej więcej e, półeczka. Wystudzimy i się wtedy widzimy. No i kochani, tak, ciasto mamy upieczone. Ja już sobie pozwoliłam biszkopt przekroić na pół. E, pod spodem mamy makowe, e, ale to będziemy zaraz składać, bo jeszcze zostało nam tak. Zrobiłam w międzyczasie galaretkę. Dwie galaretki, tu we wskazówkach jest cytrynowe, ale użyłam takie, jakie miałam. Ona już zaczyna zastygać, więc muszę się śpieszyć. Dwie galaretki zalewamy e, wodą, wrzątkiem. Nie gotujemy, tylko zalewamy, wymieszam trzysta pięćdziesiąt gramów wody na dwie galaretki. Dobra, teraz lecimy, e, żeby ubić śmietanę. No ja mam tu dwa kubeczki, czyli sześćset sześćdziesiąt gramów e, śmietany trzydziestoprocentowej. No i to musimy ubić. Jak to śmietana, tak? Dobra. Zakładamy pokrywę na początku z miarką. Zakładamy motylek, bo już nie wiem, czy powiedziałam. Ustawię sobie czas około trzech minut. Trzeba tam zaglądać. No i obroty trzy i pół. I niech się mi to ubija. Jak już się troszkę ubije, dodajemy cztery łyżki cukru pudru. W trakcie tego, jak już się ubija, e, sypcie ten cukier i będziemy jeszcze dalej. Ja w międzyczasie właśnie pokroiłam sobie brzoskwinię w taką kostkę. E, brzoskwinia z puszki, więc był jeszcze sok. Sok, e, ten syrop. Częściowo sobie rozmieszałam z wodą i poleję nasz biszkopt, żeby takie e, to nie było suche, aczkolwiek podobno w tym cieście nie jest suche. Także czekamy tylko już teraz na śmietanę i składamy ciasteczko. Słuchajcie, śmietana się ubiła i teraz co? O, zobaczcie, jest bita śmietana, dodałam właśnie po trochę cukru i teraz jeszcze raz e, odpalę ubijanie śmietany, z tym, że teraz właśnie pomalutku będę wlewała tą galaretkę. Czyli znowu cofamy się tak jakby w ustawieniach, dajmy jej dwie i pół minuty, obroty, niech będą trzy. I ja już wlewam tą swoją galaretkę, żeby znowu nie przebić śmietany, bo słuchajcie, no nie chcemy, nie chcemy zrobić z tego masła, prawda? Galaretka musi być jeszcze w miarę płynna, żeby wam się nie zrobiły takie gluty. O, już Thermomix szaleje, nieprzetarte nóżki.
No moja już się zaczyna <clears throat> za bardzo zsiadać, ale jeszcze jest ten czas, żeby ją dodać. Dobra, jeszcze dajmy jej chwilę. No i będziemy pomału już składać nasze ciasto. Dobra, tu Wam pokażę tak, jak to wygląda. Dobra, jest dobrze. Ja już tu się ogarnę i zaraz do Was wracam. No i teraz jak już ubiliśmy sobie tą śmietanę, to tak, ściągamy motylek. No nie jest to proste, o. Widzicie, już ta galaretka zaczyna się fajnie zsiadać. Z zimną śmietaną to jest w ogóle super sprawa. Ale to nie koniec, bo wrzucamy do naszego naczynia jeszcze te pokrojone brzoskwinie. Wymieszamy lekko to kopystką. O, taka pianka się zrobiła, wiecie, jak kiedyś się jadło pianki z galaretki takie. I tak, połowę masy wylewamy, właśnie nie będziecie widzieć, wylewamy na nasz biszkopt połowę. Połowa będzie szła dalej. Dobra, rozprowadzić. No, żeby wszędzie była ta nasza pianka z kawałkami właśnie brzoskwiń. Dlatego ja dałam tu właśnie tą folię, żeby to za bardzo nie spłynęło, ale widzę, że to nie jest jakieś takie fest lejące i raczej nie spływa. O, dobra. Teraz na to dajemy nasze ciasto z makiem. O. Ono nie jest jakieś fest grube, więc spokojnie tutaj damy radę. Znowu, chociaż to ciasto jest wilgotne. Dobra, to zostawiam. No i teraz wylewamy pozostałą masę. Chyba trochę nie było sprawiedliwie, tu będzie więcej, ale to nic. Ważne, że każdy dostanie w jednym kawałku tyle samo. O, ale pachnie, powiem Wam, że pachnie przepięknie. Ła, dobra, znowu rozprowadzamy. O. No i przykrywamy naszym biszkoptem, który nasączymy właśnie troszeczkę, e, troszeczkę tą, tym syropem. O, żeby w miarę było równo, chociaż z tymi brzoskwiniami to nie będzie równo, bo jedna jest większa, druga mniejsza, ale jest. Dobra.
Przykrywamy biszkoptem. Troszkę dociskamy. I słuchajcie, na wierzch możecie później posypać, bo to teraz tak, teraz y, nasączymy, no to będzie mokro, ale jak już sobie to wsiąknie, to na wierzch można posypać troszkę cukrem, pudrem. No nie wiem, możecie masy trochę zostawić, ale to już chyba nie. E, albo po prostu zostawić tak, zrobić polewę, no nie wiem, to już według waszego uznania. Ja zrobię tylko cukrem, pudrem, ale oczywiście teraz to dajemy do lodówki. No i takie dwie trzy godzinki niech się zsiądzie ta nasza galaretka i będziemy próbowali ciasto. No to co? Do schłodzenia ciasta. No i kochani, ciasto e, mamy zrobione, tylko widzę co, nie włączyłam lampy, a póki co i tak jest ciemno. O, nie wiem, czy to coś da, czy nie da. Już moja lampa idzie. Dobra, ciasto zrobione, mięciusieńkie, słuchajcie, naprawdę fajnie się je kroi. Chciałabym Wam pokazać w środku, jak wygląda. O. Wow! Powiem Wam, z brzegu, ten kawałek z brzegu, który zawsze wygląda jakoś tak dziwnie, wygląda właśnie tak. I nie powiecie mi, że nie wygląda fajnie, bo naprawdę jest super. Jeżeli tak jak wygląda, tak smakuje, to ten tropikalny bałwan będzie przepyszny. Uwaga! Mmm. Mmm. Mega. No, jedynie co, to bym jednak cukier zmniejszyła, bo te galaretki były słodkie. <laughs> Super. Super jest ciasto, także ja Wam polecam bałwan tropikalny. Nie wiem, od czego ta nazwa tak się nazywał e, w internecie, więc taki trochę zgapiony. Ograniczcie troszkę cukier. Chyba że faktycznie będzie dwie cytrynowe e, galaretki, ale myślę, że niewiele to da, bo galaretki ogólnie są słodkie. Także polecam Wam bałwana do kawusi na niedzielę. Posypałam trochę cukrem. Dobra, buziaki, papa.